Czy rozpoznamy w kleksach sceny z serialu?
Postaci albo...
Postaci albo rekwizyty.
Ja tu nic nie rozpoznaję, <laughs> więc nie wiem.
Ja też mam problem.
Możemy to robić razem, poczekaj. Bo to jest co, to jest co innego.
Ja tam widzę jakiegoś psa.
Aha, bo też z dystansu lepiej widać, jak zwykle w życiu.
Tak?
<laughs> Mi się wydaje, że ty masz jakieś dwie postaci. No nie wiem, ja widzę wszędzie siebie i Bartka.
Dobra, sprawdźmy, czy to jesteś ty i Bartek.
<laughs> Ale jak blisko byłam?
Not at all.
Bardzo byłam blisko. Nie, uważam, że bardzo blisko. Jednak w obrębie swojego w, w, trójkąta w obrębie.
No, wątkowo blisko.
A tutaj, po, popatrz, Kinia, co tutaj?
No, a widzisz tego psa tam? Bo ja widzę.
Myślisz, że to jesteś ty z psem?
No tak myślę, ale tam jeszcze czapa jest jakaś taka na górze.
Dobra. O...
Więc jakiś...
Chciałam pokazać wszystkim Państwu, oto Wiki z psem. Wiki z psem, dobrze.
<laughs> Dobrze.
A tu jestem ja z Bartkiem.
<laughs>
Jakby tak, dobra. Widzisz się? Ja tu widzę te włosy.
Maybe.
Albo ty, albo... Yy, yy, albo, poczekaj, albo ty, albo...
Nie no ja, no na maksa ta fryzura, no.
O nie, ale tamta nosi kucyk. A, tamta. No, na maksa.
No.
<laughs> Haha, dobre jesteśmy.
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
A ty tam masz co tam, pokaż? Dziecko, kosa z dzieckiem. Nie, poczekaj. To, to rzeczywiście jakoś tak jak się człowiek wkręci, to nawet coś tu można zobaczyć.
No dziecko, faktycznie coś tu jest.
Dziecko jest na pewno, ale to jest Jasiu pewnie.
A kto ma jeszcze dziecko?
Yy, Jasiu to jest... Yy, no to ty powinnaś przecież wiedzieć. To jest, jesteś bliżej two, tego wątku twojego.
A, yy, Sonio.
Yy, no, no, no właśnie, no, no. No, no, no.
No, nie idzie nam jakoś dobrze.
Bez komentarzy. Przepraszamy was, koledzy. Mm, ale Agata ma w sobie dużo z dziecka, więc moim zdaniem to się nawet całkiem...
Nie idzie nam jakoś dobrze. Tak. Ale bardzo trudne. O, no tutaj to jest wiadomo, to jest ten yy, strajk. Znaczy no strajk, to bunt.
A to nie jest po prostu tutaj przy celach?
Bunt. No tak, dziewczyny jak po buncie stały.
No to przy celach dziewczyny są.
Znaczy może to nie jest ten moment.
No, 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 w sensie może być po buncie też. No, tak, to widać. Tak, tak, tak. No to mam.
Tak, dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Tak. To czekaj, teraz jeszcze wejdziemy w to, bo to jest jakaś jedna postać. Kto tu siedzi?
Belera jeszcze nigdzie nie było, może to on.
Myślisz, że to Beller? Nie powiedziałabym, czekaj. Płaszcz jakiś, jakaś taka koszulka z jakimś nadrukiem?
To może Tomek.
Co? Mój Tomek?
Aha.
Nic.
Mój Tomek. <laughs>
Ta kosa jest jakaś taka, kurczę, tricky.
No. Tak?
Bardzo trudne.
Nie. W płaszczu kobieca postać stojąca tak z ręką, czyli może to być...
Może Agata Kulesza.
No, może być to Alicja Mazur, ale w lesie. No, Alicja Mazur w lesie.
Jest!
Dobra, jesteśmy.
Wow.
Grunt to sobie powiedzieć, że jesteśmy świetne.
Tak.
Same. E, aha, widzisz, bo to jest prosto tak się...
Dobra, pokaż, co tam masz.
Tak, tu zobacz. Tu też są dwie postaci y, przy kratach.
No tak, to jest...
I to jest chyba też Alicja. Albo to jest też w lesie, nie? A tu? Paweł Witkowski tyłem.
To jest na spacerniaku.
Na spacer... Albo...
Z...
Nie, y, któryś ze strażników to musi być.
Na... No, tak, penis?
Nie.
No to może ten Tomek w końcu.
Nie. Aha.
Aha, <laughs> czyli Tomek. Co prawda nie ten, co myślałam, ale...
Tomek, ale z Hepnerem, dobra. Tomek jest tu, a tu jest Hepner tyłem.
A, to Hepner jeszcze. A.
Hmm? I tu jest też, a tu jest...
O!
No to kto to?
Serafin? Nie.
Nie.
Dobra. Dalej.
No dalej. <laughs> Ja już widziałam, to nie mogę powiedzieć.
Ale to jest jakiś człowiek.
Bez wątpienia.
No w sensie, że jeden.
Gadałyśmy o nim przed wejściem, pozakadrowo. Teraz się wszystko wyda, o kim plotkujemy. Chłopaki, gadamy o was, no.
Nie no, o wszystkich, o, o wszystkich, o wszystkich gadałyśmy.
No ale gadałyśmy tak...
A, wiem! <laughs> To, otóż to, to on!
No, tak, otóż to! To on!
Konrad, tak, no.
<laughs> Tak, że jesteśmy jego fankami, wiadomo.
Tak, tak mówiłyśmy.
Tak mówiłyśmy, same dobre rzeczy. Ale y, że ta plama to on, no to naprawdę nie wiem.
Nie no, teraz już widzę po tych barach.
Ale bez głowy. Nie, mnie to głowa jednak interesuje.
Tak? Nie, no to... <laughs> Okej.
No ale świetnie nam poszło.
<laughs> Myślę, że tak.
Właśnie, jesteśmy w sumie całkiem niezłym duetem. Nie wiem, czemu tego nie wykorzystano przez te cztery sezony zupełnie.
Słuchaj, jeszcze jest mnóstwo produkcji, których mogą to wykorzystać.
Dziękujemy.
Dziękujemy.